Dzisiejsze newsy odlatują w kosmos. Houston, zaczynamy odliczanie. trzy, dwa, jeden, wzium. Helikopter Ingenuity odbył pierwszy kontrolowany lot na powierzchni Marsa. Co prawda lot był króciutki, Ingenuity wystartował, chwilę unosił się w powietrzu, po czym wylądował. Wydaje się, że jest to niewiele, ale biorąc pod uwagę, że odbywało się to na innej planecie z opóźnieniami w komunikacji, że w związku z tym wszystko musiało w zasadzie odbyć się całkowicie autonomicznie, jest to spore osiągnięcie, które z pewnością pomoże w przyszłym badaniu powierzchni czerwonej planety. A czy wiecie, że ten helikopter pracuje dzięki procesorowi Qualcomma, a dokładnie dzięki Snapdragonowi osiemset jeden? Ten procesor napędzał Galaxy S pięć i OnePlusa One. Huawei się nie poddaje i na swoim rodzimym rynku ciągle się rozwija. Teraz pokazał kolejny krok w rozwoju swojego systemu operacyjnego, jakim jest Harmony O S, ponieważ zaprezentowany został samochód elektryczny ArcFox Alpha S, który ma właśnie działać na tym systemie operacyjnym. Pojazd ten stworzony jest przez Huawei'a wspólnie z grupą B A I C, Beijing Automotive Industry Holding. Widać, że Huawei nie rzucał słów na wiatr, mówiąc, że Harmony O S ma być systemem nie tylko dla telefonów, ale dla ekosystemu różnorodnych urządzeń. A ArcFoxa Alpha S będziecie mogli kupić w Chinach za dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset juanów w wersji podstawowej i czterysta dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset w wersji high-end, co przekłada się odpowiednio na sto czterdzieści sześć i dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. NASA znowu wybiera się na Księżyc i wybrała teraz firmę, która stworzy i dostarczy na ten cel lądownik. W kosmicznym wyścigu udział brały trzy firmy: SpaceX od Elona Muska, Blue Origin od Jeffa Bezosa i Dynetics. Zwycięzcą został SpaceX. Teraz przed tą firmą stoi zadanie przygotowania specjalnego załogowego lądownika, który pozwoli na bezpieczne przetransportowanie astronautów na Księżyc i z powrotem. Misja Artemis, podczas której lądownik będzie miał wyruszyć ze statku Orion, ma odbyć się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc jeszcze trochę poczekamy na kolejny krok człowieka na Srebrnym Globie. Fitbit zaprezentował nową opaskę, która ma być najcieńszą w portfelu producenta oraz, to już opinia samego Fitbita, najładniejszą. W Lux koperta wykonana jest ze stali nierdzewnej, pozwala na pięć dni normalnego użytkowania i przede wszystkim oferuje kolorowy AMOLED. Fitbit Lux ma pozwolić na określenie wskaźników zdrowotnych, stresu, zarejestruje dwadzieścia trybów sportowych, niestety bez G P S-a, a po aktualizacji ma pozwolić na pomiar S P O dwa. Cena tego urządzenia wskazuje, że jest ono przez producenta postrzegane jako produkt premium, bowiem opaska Fitbit Lux ma kosztować siedemset czterdzieści dziewięć złotych, w co wliczony jest półroczny abonament na Fitbit Premium. Wolicie tą opaskę, czy może Mi Banda sześć? Nie ma znaczenia, że masz milion subskrybentów na kanale na YouTubie. Jeżeli łamiesz prawo i do tego dzielisz się tym publicznie, możesz zostać aresztowany. YouTuber kamerzysta trafił do aresztu na miesiąc i może mu grozić kara od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności za to, że na jednym ze swoich filmów psychicznie znęcał się nad niepełnosprawnym. YouTuber miał przekonywać niepełnosprawnego intelektualnie chłopaka, żeby za zapłatą ten jadł ziemię, rozbijał na głowie cegły czy skakał z balkonu do śmietnika. Łącznie z <clears throat> gwiazdą zarzuty usłyszały trzy osoby. It's just a prank, bro. Heh, prawda?
Apple na swoim pokazie Spring Loaded pokazał multum nowości ze swojego ekosystemu. Mogliśmy zobaczyć iPhone'a dwanaście i dwanaście mini w nowej purpurowej wersji kolorystycznej, nowego Apple'a T V z sensownym pilotem i ceną osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za wersję trzydzieści dwa giga i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć za wersję sześćdziesiąt cztery. Pokazane zostały nowe iMaki pracujące pod kontrolą Apple'owego procesora M jeden, mające mieć tęczowe kolory, minimalną grubość jedenaście i pół milimetra, dwudziestocztero i pół calowe ekrany Retina cztery i pół K i kamerki dziesięć osiemdziesiąt p. W Polsce ceny iMaców zaczynają się od sześciu tysięcy siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Zobaczyliśmy też odświeżonego iPada Pro, którego również wyposażono w M jeden i nowy wyświetlacz Liquid Retina X D R o przekątnej dwanaście przecinek dziewięć cala i cenę pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych albo trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć za wersję jedenaście cali. Ponadto Apple w końcu pokazał długo wyczekiwany lokalizator Apple AirTag, który pomoże znaleźć zagubione przedmioty za cenę stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych za sztukę. Skusicie się na coś z tych nowości? Lądowanie na planecie newsów zakończone sukcesem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć! Swoją drogą Sony pokazało nową wersję swojego przenośnego klimatyzatora. Od razu nie trzeba będzie mieć specjalnej koszuli. Super, tylko pewnie sprzętu poza Japonią nie zobaczymy.